Mogę cię pogłaskać? Dziękuję. Halo? Przepraszam, królowo, czy byś chciała rybkę? Pewnie, że bym chciała rybkę. Au! Tu. Myślę, że powoli dochodzimy do momentu, w którym ci starczy, wiesz? Au! Au, au, au! Dzidzia. Musisz polizać to, wiesz? Jak zliżysz, to zjesz. Bo nie da się niestety tak palu- paluszków mamy zjeść. I wish, ale one, one chyba nie smakują też jak rybka, wiesz?